Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym zaprezentować wykonanie przyrządów do wiązania haczyków z wykałaczek. Mam tutaj dwa przyrządy. Jeden jest owiązany nitką. Mamy tutaj cztery wykałaczki. Drugi jest sklejony z wykorzystaniem wikolu, z tym, że tutaj jeszcze jest w środku kawałeczek wykałaczki jako dystansowa. Tutaj patrząc na odległości widzimy, że ta klejona ma większe odległości pomiędzy tymi wykałaczkami i ten zestaw bardziej mi pasuje właśnie w pracy. I jak teraz to zrobić? Mając zestaw wykałaczek, staramy się z tego zestawu wybrać wykałaczki, które są proste i nie mają za dużo zadziorów. Ja tutaj będę potrzebował cztery sztuki. Wybieramy sobie na przykład tutaj cztery sztuki. Resztę wykałaczek, które są niepotrzebne, chowamy. Jeszcze na wykałaczce, która jest do szaszłyków, wyszlifowałem sobie właśnie tą dystansową wykałaczkę, można powiedzieć, którą włożę w ten sposób i wykałaczki będą troszeczkę większe odległości. Jeżeli bym użył wykałaczki bez dystansu, odległość będzie mniejsza. I teraz jak tutaj w ogóle teraz przystąpić do pracy? Przede wszystkim zanim zaczniemy wiązać wykałaczki, sprawdzamy, czy tutaj nie ma zadziorów. Jeżeli by były, bierzemy papier ścierny. Ja tutaj mam akurat o gramaturze czterysta i delikatnie szlifujemy końcówki. Wystarczy to zrobić z jednej strony, z tej, której będziemy potem wiązać węzły na haczykach.
Nie musimy tego mocno robić, dlatego że wykałaczki są już częściowo wyszlifowane. Natomiast dla nas usuwamy właśnie te różnego rodzaju zadziory, które tutaj są na powierzchni naszych wykałaczek. Po wyszlifowaniu mamy przygotowane cztery wykałaczki i tutaj kawałeczek wy-, wykałaczki jako dystansowa w środku. Ja zaprezentuję teraz, jak y, zrobić tutaj. Jeżeli chcemy zrobić sobie wykałaczkę tutaj klejoną, to tutaj tą powierzchnię smarujemy klejem, przykładamy z jednej i z drugiej strony, zostawiamy do wyschnięcia. Po wyschnięciu smarujemy tutaj ten kawałek, odcinek, przykładamy trzecią wykałaczkę. Tutaj mam problem, dlatego że to nie jest klejone, ale przykładamy trzecią wykałaczkę i następnie bierzemy czwartą, zostawiamy do wyschnięcia, najlepiej dwadzieścia cztery godziny i potem możemy przystąpić do wiązania haczyków. Ja tutaj, jak połączyć te wykałaczki ze sobą, wykorzystam do tego nitkę. Przywiązujemy tutaj nitkę do naszej wykałaczki i teraz długość tej wykałaczki, tego dystansu to jest czterdzieści pięć milimetrów. Przykładamy drugą i delikatnie, to znaczy delikatnie owijamy wokół naszych wykałaczek. Po owinięciu parę razy przekładamy tutaj nitkę pomiędzy tymi wykałaczkami i teraz zawijamy w drugą stronę. I przekładamy nitkę pomiędzy naszymi wykałaczkami. Z jednej strony to również nam usztywni nasz przyrząd. Nitkę zawijamy raz w jedną, raz w drugą stronę. Tutaj.
i w drugą. Staram się robić to dosyć ciasno, żeby nitka potem nam nie schodziła z naszego przyrządu. Po przywiązaniu odcinek tutaj odcinamy. I mamy w tej chwili zrobiony przyrząd z dwóch wykałaczek. Ja w tej chwili zaprezentuję wiązanie haczyka właśnie na dwóch wykałaczkach. Tutaj mam już przygotowany haczyk. Do wiązania wykorzystam plecionkę, dlatego że jest bardzo dobrze widoczna tutaj. I teraz tutaj ten kawałeczek plecionki od tej strony będzie do wędki. Tu przykładamy naszą plecionkę i zaczynamy wiązanie od tutaj, od początku. Przesuwamy się w stronę tutaj w prawo. Muszę jeszcze raz zrobić, bo za krótko zrobiłem. Zawijamy tutaj. Nie musimy mocno ściskać, delikatnie robimy. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem wiązań robimy. Teraz przytrzymujemy palcem, żeby tutaj nam plecionka nie zeszła. To przetykamy tutaj przez środek i teraz tutaj wkładamy nasz haczyk. Po włożeniu haczyka przytrzymujemy tutaj tą końcówkę i delikatnie palcem zsuwamy nasz węzeł i ściągamy Tutaj nasze wiązanie. Przesuwamy tutaj do łopatki i teraz już mocno ściągamy. Ustawiamy sobie tutaj, żeby żyłka była z tyłu. Jeszcze mamy w tej chwili ładnie przywiązany haczyk. Odcinamy nadmiar żyłki i jest gotowe wiązanie. Teraz zaprezentuję wykonanie przyrządu z czterech wykałaczek i również odcinka dystansowego. Długość tego odcinka to jest czterdzieści pięć milimetrów. On jest tutaj zeszlifowany na kwadrat. I teraz przykładamy tutaj dwie wykałaczki po boku. Ustawiamy, żeby tutaj z jednej strony wykałaczki były równe. Do wiązania wykorzystuję nitkę. Przekładamy tutaj przez jedną wykałaczkę i teraz owijamy dwa razy nasze tutaj wykałaczki i nitkę przyciągamy pomiędzy wykałaczkami, troszeczkę usztywniając to. Teraz z drugiej strony przykładamy trzecią wykałaczkę. Również tutaj owijamy dwa razy. Nitkę przyciągamy pomiędzy wykałaczkami i ostatnia wykałaczka, czwarta, również owijamy dwa razy i nitkę przyciągamy pomiędzy wykałaczkami. Teraz jeszcze korygujemy kształt naszego przyrządu i usztywniamy naszą konstrukcję, owijając wykałaczki nitką i co parę owinięć przyciągamy nitkę pomiędzy wykałaczkami.
Dobrze. Teraz nadmiar nici odcinamy. Mamy przygotowany przyrząd. Bierzemy plecionkę i przystępujemy do owijania. Siedem razy owinąłem. Teraz przetykamy tutaj tą końcówkę przez środek. Wkładamy haczyk i teraz delikatnie palcem zsuwamy tutaj i jednocześnie ciągniemy za końcówkę, zawiązując węzeł. Jeszcze nie ściągamy mocno, dlatego że tutaj przesuwamy sobie nasz węzeł do łopatki. Ustawiamy w odpowiedni sposób żyłkę, żeby była tutaj z tyłu. I teraz mocno ściągamy. Nadmiar żyłki odcinamy. Mamy przywiązany haczyk. Jest to wygodne. Także i teraz jeszcze powiem, dlaczego ja tutaj wykorzystałem taki kawałeczek dystansowy w naszej konstrukcji. Dlatego, że jeżeli mamy właśnie haczyki z większą łopatką, to znaczy w ogóle większy haczyk, to jeżeli mielibyśmy tutaj ten zestaw bez tego dystansu, to po nawinięciu żyłki na nasz przyrząd, <clears throat> więc tutaj mamy przyrząd bez tego elementu dystansowego w środku. Tutaj przykładamy żyłkę <clears throat> i owijamy ją.
Po nawinięciu przytrzymujemy tutaj, żeby nam nie zeszło. Tą końcówkę przetykamy przez środek. Wkładamy tutaj nasz haczyk i teraz właśnie bez tego elementu dystansowego w środku trudno jest włożyć ten haczyk do końca. I teraz tutaj delikatnie ściągamy naszą żyłkę. Przesuwamy tutaj do łopatki i teraz mocno ściągamy. Mamy przywiązane. Ja bardziej preferuję właśnie przyrząd z tym elementem dystansowym w środku, dlatego że łatwiej nam włożyć haczyk o większym rozmiarze. Teraz zaprezentuję wiązanie haczyka o mniejszym rozmiarze. Do zaprezentowania wiązania wykorzystam plecionkę, ale bardzo dobrze również wychodzą wiązania z żyłką. Natomiast plecionkę wykorzystuję dlatego, że jest bardzo dobrze widoczna tutaj na filmie. Widać wiązanie. Mamy tutaj plecionkę i teraz owijamy ją sobie. Zaczynamy tutaj zawsze od przodu i robimy wybraną przez nas ilość owinięć. Po wykonaniu odpowiedniej ilości nawinięć z drugiej strony przytrzymujemy palcem, żeby żyłka nam się nie zesunęła. I teraz tutaj przeciągamy w środku tą końcówkę. Tu mam akurat haczyk z oczkiem, ale to nie ma problemu. I teraz tutaj powoli, delikatnie zsuwamy i ściągamy naszą żyłkę tutaj i przesuwamy nasze wiązanie w okolice O. Mamy zrobione wiązanie. Nadmiar żyłki tutaj sobie odcinamy i mamy przywiązany haczyk. Także wykorzystanie tego przyrządu jest bardzo wygodne. Należy na początku parę razy przećwiczyć sobie, ale na przykład jeżeli jesteśmy na stanowisku, łowimy i mamy potrzebę wiązania, mamy zmarznięte palce, a z drugiej strony czasami też już zdolności manualne nam ograniczają pracę, to ten przyrząd jest bardzo wygodny. Także serdecznie polecam. Ja w swojej pracy do właśnie do wiązania wykorzystuję przyrząd tutaj z tym elementem dystansowym, dlatego że odległości tutaj pomiędzy tymi wykałaczkami są większe, w wyniku czego bez problemu możemy tutaj po nawinięciu żyłki wsuwać haczyki, które są o większym rozmiarze. Na przykład jak mam tutaj, po nawinięciu żyłki tutaj bez problemu wchodzi nam haczyk, który ma większe rozmiary. Tak samo na przykład jeżeli tutaj mieliśmy haczyk o mniejszym rozmiarze, też bez problemu możemy tutaj po nawinięciu żyłki włożyć i wykonać odpowiedni węzeł. Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam na kolejne filmy.